Ano witam. Dzisiaj pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj krótki odcinek o alokazjach. Kilka tych roślin już udało mi się nazbierać. Stoją przeważnie na dworze, kilka w domu. O tych domowych to może innym razem. Mamy wczesne godziny poranne, rosę, trochę takich poranek rzeźki. A na pierwszym planie alokazja odora rosnąca w gruncie. Na początku e, myślałem, że to będzie klęska, bo miejsce jest słoneczne, natomiast dość takie też wilgotne. Mm, straciła e, prawie że wszystkie liście zimowe, popalone przez, słoń-, przez słońce, ale następne wyrosły już takie bardziej odporne, błyszczące. Widać, sobie radzi. Gęsta, wielo taki, o, wiele tych roślin w jednym miejscu, cała kępa. No to jedziemy dalej. Po drodze może nie do końca w temacie alokazji, ale jest mm, leukokazja gigantea. Tu też kilka takich większych, mniejszych kęp w różnych miejscach. Roślina bardzo plenna, wystarczy posadzić jedną sadzonkę i po pewnym czasie mm, mamy już z całą pewnością sporo odrostów. Dużo słońca, wilgoci, trochę nawozu, w moim przypadku obornika, głównie końskiego, i rośnie jak należy. Jeszcze może też nie do końca w temacie, po lewej stronie Xanthosoma violaceum. Zdecydowałem się posadzić te rośliny do gruntu. W ubiegłym roku miałem w donicy. No i w miarę jestem zadowolony. Od niedawna w ziemi, także jeszcze jakichś rozmiarów nie ma, ale widzę, że liście po kolei wypuszcza następne. Odpowiada jej chyba też taka sytuacja. Zaraz obok następna alokazja odora. Jeszcze jedna leukokazja. O, tutaj jest roślinka, która w zeszłym roku rosła ładniej. Alokazja cucullata. Rok temu posadziłem ją praktycznie w bagnie i miała ogromne liście.
Rosła w oczach, była widocznie większa niż teraz. No po zimie trochę się tu pozmieniało. Posadzona w innym miejscu obecnym. Tu jest miejsce takie bardziej suche. No, wypuszcza jedynie takie mniejsze listki. Może też to jest wina tego bardziej mokrego, suchego, przepraszam, chłodnego roku. O. Natomiast, natomiast tak to wygląda. Rozdwoił się jej pień. No, prawdopodobnie zanosiło się na kwitnienie, którego jeszcze jednak nie widać. No, obserwuję jakiegoś ślimola, co tu wspina po niej wstrętnego. No zobaczymy, może w drugiej połowie sezonu, w sierpniu pokażę coś więcej. Idziemy po kolei dalej. Tutaj jeszcze pod nogami nade mną był. To jest mała alokazja Kalidora, również w gruncie. Tutaj kilka, kilka egzemplarzy. No tak, to jest taki no name. Roślinka, która przyszła mi z internetu. Nie jestem pewien. Też to jest alokazja, ale muszę ją dopiero rozszyfrować. Zamówiona na eBayu, zdaje się. Potem tutaj z takich ciekawszych, większych roślin to jest alokazja metallica o takim czarnym kolorze, ciemnym. Alokazja plumbea metallica. O, to jest jej pełna nazwa. Przebiedowała zimę tak na granicy, na granicy życia i śmierci. A, ale tutaj na świeżym powietrzu pokazuje, co potrafi. Metallica pewnie dlatego, że spodnia strona liścia, no to wygląda właśnie w taki sposób. Doczekałem się wzrostu. No i następny liść już, już w drodze. Może nie jest to jakoś imponująca wielkością na razie roślina, ale, ale radzi sobie całkiem nieźle. Zaraz obok niej jest alokazja Borneo Giant. Również od wiosny na zewnątrz. No może w naszych warunkach to gigantyczne nigdy nie będzie, ale no liście takie ciekawe, takie sercowate.
Tutaj również mamy taką sytuację, że roślina wypuszcza odrosty. Na razie takie maluchy. Pod światło. Ciekawie to wygląda. Następna zaraz obok to jest posadzona w pniu alokazja Kalidora. Ona tak troszkę przychorowała. Stanęła ze wzrostem. Dołożyło jej słońce. W zeszłym roku była ładniejsza już o tej porze. Ale ostatnio, ostatnio widać jakiś postęp. To jest liść, który dość długo nie mógł się wyprostować. Był taki pomarszczony. Wygląda już trochę lepiej. Tą roślinę posadziłem w takich donicy z pnia. Tutaj również jakieś takie odrościki już się pojawiają. Moje alokazje to rosną nie w pełnym słońcu, z wyjątkiem odory, którą wcześniej pokazałem, ale takim powiedzmy półcieniu. Pod drzewami, pod brzozami dostają słońca dopiero po południu. Takiej godzinie, może gdzieś od godziny piętnastej. Także mają dwie trzy godziny takiego już umiarkowego, umiarkowanego naświetlenia. A tak to słońce takie przebijające się przez, mm, przez te drzewa, przesiane przez gałęzie. Tutaj taki eksperyment trochę wyniosłem na zewnątrz alokazję Black Velvet. Ona zwykle jest mieszkańcem parapetu domowego. No i sobie radzi. Jeszcze za trzy cztery tygodnie myślę, że postoi na zewnątrz. To jest jednak miejsce, w którym ma bardziej wilgotne powietrze. W tym roku alokazje oberwały trochę od pogody jednak. To było widoczne w którymś momencie ciągłe opady, chłód. No, wzro- tutaj wzrost się zatrzymał, przynajmniej niektórych z nich. No ale powiem szczerze, już nie, nie bardzo miałem siłę ich taszczyć z powrotem do środka, szukać na nich nagle miejsca. Postanowiłem zostawić, na szczęście obyło się bez jakichś strat. Tutaj mają towarzystwo Philodendrona Birkin.
Ale pojedziemy dalej. Następna roślina. Przeskoczę sobie nad nimi. To jest alokazja Williams Hybrid. No tak sobie na razie. To są też liście już tegoroczne, zimowe obumarły. Tutaj mam od Maćka, jeżeli ich nie mylę, bo przyszły dwie. Alokazja Brisbanensis. Też sobie rośnie. Na początku, kurczę, była też bliska zgonu, ale całkiem nawet ostatnio to wygląda.